Ale co nam się na teren wdupcacie?
Dobra, słuchaj, kurwa.
A skąd ja mogę wiedzieć?
Słuchaj, kurwa, słuchaj.
Czekałem tu. No mów.
Bo szef teraz mówi. Posłuchaj.
Ale mu, ale mu zmyłkę zajebałem z tą policją.
Jak ktoś, kurwa, tu przyjedzie, to mówisz, papugi latają kluczem, rozumiesz to, kurwa?
Kurwa.
Rozumiesz to czy nie?
No rozumiem, rozumiem.
My jesteśmy tu, obstawiamy, kurwa.
Co ty masz tu, kurwa?
No nie mam nic, mam to, co zbierałem i próbuję z tego zrobić.
Dobra, niech se robi, niech robi, niech robi.
Dobra.
Od dzisiaj robisz, kurwa, dla nas, dla łysych.
Żebyś zapamiętał. Łysi majciarze przejmują teren.
Daredevil, dziękuję bardzo serdecznie, słupka, witam. Pamiętaj, jak cię jeszcze raz tu spotkam, kurwa, i zapytam cię, albo ktoś cię zapyta, do kogo robisz, powiesz, że dla łysych, rozumiesz to?
Rozumiem, rozumiem.
Puśćcie go, spierdalamy.
Łysi majciarze.